Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la. Świat taki piękny jest, kiedy święta przyjdą już. Świat taki super jest, no bo święta fajne są. Choinka, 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 la la la. Choinka, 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 la la la. Świat taki piękny jest, gdy choinka świeci się. Świat taki super jest, no bo choinka fajna jest. Mikołaj, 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 la la la. Mikołaj, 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 la la la. Świat taki piękny jest, gdy Mikołaj prezenty da. Świat taki super jest, no bo prezenty fajne są. Smakołyki, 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 la la la. Smakołyki, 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 la la la. Świat taki piękny jest, gdy smakołyki na stole są. Świat taki super jest, no bo smakołyki fajnie jeść. Kolendy, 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 la la la. Kolendy, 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 la la la. Świat taki piękny jest, gdy kolendy śpiewa się. Świat taki super jest, no bo kolendy fajne są. Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la.